Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na zabójcy i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Mamy trzysta osiemdziesiąty drugi poziom. No dzisiaj poziomu na pewno nie wbijemy, ale trzeba coś pomyśleć przed eventem, żeby podziałać, więc na pewno wyrzucimy sobie ten klejnot, który nam tutaj absolutnie nie jest do niczego potrzebny. Na pewno chyba pozbędziemy się jakiegoś epika, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem, nie wiem do końca, czy chcemy już pozbywać się trochę epików. Możemy na razie sobie tutaj jakiegoś przeciwnika zaatakować na arenie. Możemy od razu sobie też arenę właściwie zresetować, żeby mieć już na później spokój, więc robimy dalej, działamy. Pupil gildyjny trzydzieści dziewięć procent, trzy głowa, hydra, niestety dość kiepsko nam idzie ostatnio, ale troszkę lepiej nam chyba idzie tutaj to nasze wydarzenie. Chociaż miło by było tutaj wejść do tego, do tej pozycji numer czternaście, ale zobaczymy. Mamy piętnaście kluczy, przed chwilą mi wskoczyło, więc klikamy. Mamy trzy jeżyny, klikamy dalej. Oj, tutaj nam się nie udało. Czyżbyśmy się już zablokowali? No nie, na szczęście nie. Coś no, nam tutaj przeskoczyło, ale niestety nie pokonaliśmy. No trochę ciężko nam to idzie, ale jeszcze coś tam pokonujemy, więc to jest na pewno dobre. Na pewno jedzonka są spoko, więc to mi się podoba. Czy pokonamy jeszcze tą zabójczą morderczyni? sto siedemdziesiąty dziewiąty przeciwnik, dokładnie tak, pokonany. Więc spoko, troszkę te żetony nam wspomogą. No spadliśmy trochę na miejsce ósme, jeśli chodzi o naszą gildię. Ale klikamy tutaj czysto free to play po pierwszym dniu, więc nie ma co tutaj szarżować. Może pod koniec, jeśli będziemy naprawdę blisko, to tego czternastego miejsca, to troszkę przygrzybimy, żeby to czternaste miejsce mieć. Zobaczymy. Mm, dobra, karmimy peciory, bo to też trzeba zrobić jak najszybciej. Tutaj karmimy sobie Paladona. No, tutaj karmimy naszego Pancernixa. A już dziewięćdziesiąt siedem będzie setka jutro, więc fajnie. Ryboga na siedemdziesiąt siedem i tu Poseidon. No, śliwek mamy pod dostatkiem, więc bardzo dobrze. Dzisiaj mrok. Yy, czy my chcemy ryzykować? No wodę będzie ciężko gdzieś tu wcisnąć, ogień tym bardziej. Puśćmy ziemię, no, spróbujmy coś wygrać, chociaż na mrok pewnie będzie zero pięć. Yy, więc tutaj nie przewiduję sukcesów. Yy, możemy od razu iść tutaj na awkę. Mamy plakat, żeby pobić paladynów.
Więc będzie ciężki plakat chyba, chyba że sobie później po prostu kogoś znajdziemy, jak już będziemy mieć zrobione ataki. Fajnie, że są buty do sprzedania, to przynajmniej nam się plecak trochę oczyści. Nawet nie wiedziałem, że dzisiaj wiedźma chce buty, więc to jest akurat spoko. E, tutaj mamy już dziewięć miejsc. Przydałoby nam się zrobić kiedyś w końcu naturystę, bo nadal naturysty nie mamy zrobionego tutaj. No i przydałoby nam się zrobić też trendsettera, ale to też nie jest wcale takie proste, jakby się wydawało. Więc spoko. Mm, idziemy na tą awkę, bo trzeba tutaj działać. Trzeba tutaj działać jakiś item do mm, toalety. Na razie nie mamy, więc może coś nam się trafi podczas awki. siedem za cztery to jest bardzo przyjemna misja. Jeszcze truskawkę dała. Przy okazji możecie dać znać w komentarzu, jak Wam się podobały mecze Ligi Mistrzów, bo tak, była Liga Mistrzów i właśnie jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Zobaczymy, co Wy tam napiszecie. Ja swojej opinii nie będę dzisiaj tutaj przedstawiał. Zobaczymy, co Wy tutaj powiecie, bo tego jestem mega, mega ciekawy. Także dzisiaj będzie raczej dość szybciutki ten odcinek, bo tutaj na zabójcy to mm, szybko się tą awkę klika, bo tutaj nie ma co myśleć, bierzemy misję typowo pod expa, więc o kolejne buty za cztery miliony, więc od razu do wiedźmy wrzucamy dziesięć za pięć i pół, to też jest fajnie. Więc tutaj no widać, że lecimy czysto pure exp. No i zobaczymy, jak długo będziemy tutaj walczyć o ten trzysta dziewięćdziesiąty trzeci poziom. Potem odbierzemy całość tutaj przygodomatu, więc będziemy blisko trzysta dziewięćdziesiątego czwartego. No i pewnie na czterysta dwudziestym. Taki plan jest, żeby na czterysta dwudziestym zacząć już klikać lochy, więc podejrzewam, że no jeszcze trochę poczekamy oczywiście, ale tutaj będzie dużo, dużo fajniej się klikało te lochy na tym czterysta dwudziestym poziomie. Oczywiście też nie zrobimy jakoś wybitnie ich dużo, ale zawsze coś tam popchamy do przodu. Więc to jest akurat bardzo, bardzo dobre. Może uda nam się domknąć większość lochów w strefie światła. To jest item do zostawienia. Na razie nadal nie mamy itemka do toalety, więc jeśli nie trafimy itemka do toalety, to po prostu wrzucimy epika. Chyba to będzie dobry deal, tak mi się wydaje. No zostanie nam jeszcze koło, więc z koła możemy coś tam trafić, jakiegoś złomika, więc zobaczymy, zobaczymy. No na razie, na razie nic ciekawego nie leci, jeśli chodzi o itemki.
Yy, możemy wziąć w sumie tą piąteczkę. Powiem wam, że ostatnio jestem tak mocno zabiegany, ale to, że ciężko mi nawet ogarniać Shakesa. Ale to chyba nawet dobrze, bo po prostu ogarniam Shakesa i potem już zajmuję się swoimi sprawami. No i te dni mi tak naprawdę masakrycznie szybko lecą, że czasami muszę się zastanowić dwa razy, czy na pewno nagrałem odcinek, czy na pewno mm, tutaj dla was wrzuciłem ten odcinek, co najważniejsze, żebyście mieli codziennie ten odcinek o godzinie trzynastej na kanale. Dostaliśmy kolejną śliwkę, więc to jest też fajna informacja. Te śliwki bardzo, bardzo mnie cieszą. Wiem, że to nie jest żywioł, który jest dla nas naprawdę mega ważny, ale im szybciej wykarmimy tego Poseidonga na dwieście i zaczniemy karmić już Głębiona, tym szybciej ta woda będzie tutaj wygrywać jakieś walki, bo na razie jak zostawiliśmy tutaj tą wodę na niskim poziomie, no to praktycznie teraz cały czas obrywa. Więc tutaj musimy, musimy jak najszybciej postarać się. O, jest fajny item do toalety. Musimy postarać się jak najszybciej tą wodę wykarmić. Za dwa tygodnie będzie event pupili, więc tutaj będzie ostre, ostre karmienie tych dwóch petów raczej w wodzie. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie tam wyglądało. Także ja ze swojej strony już nie mogę się doczekać tego, co tutaj będzie się działo w event petów za dwa tygodnie. No ale też oczywiście odcinki wcześniejsze warto obejrzeć. Tak mi się wydaje, że tutaj też jeszcze sobie na spokojnie ogarniemy to wszystko. Na pewno ten Hell Elevator, czy tam Hell Elevator, czy jak to tam nazywać, czy po prostu wydarzenie, wydarzenie gildyjne. Szkoda, że same piątki nam się trafiły na dziesiątym piwku. Yy, Jeszcze do końca tygodnia trwa, więc zobaczymy, jak nam tutaj wyjdzie, czy uda się osiągnąć zamierzony cel, czy też nie. Osobiście liczę, że fajnie by było tutaj to miejsce w top czternaście osiągnąć, bo nie jesteśmy jakąś tam bardzo złą gildią, jeśli chodzi o mm, aktywność. Teraz podmieniłem jedną osobę.
bo niestety w wydarzeniu nic nie robiła, więc ja tutaj się nie pieszczę, jeszcze da on raczej poleci, bo tylko pięć tysięcy żetonów to jest bardzo, bardzo mało, tylko muszę znaleźć kogoś na podmianę, więc da on strzeż się, bo grając tak naprawdę free to play, no to ludzie mogą mieć już siedemnaście tysięcy żetonów na pewno, no więc takie pięć tysięcy jest naprawdę bardzo, bardzo słabe, a już takie dziesięć, no to powiedzmy, że no jest też kiepskie, ale ważne, że widać, że coś tutaj chłopaki robią. Więc ten, ta osoba z pięciotysięcznym, z pięciotysięczną ilością żetonów niech się strzeże. My sobie zaatakujmy mister Grima od razu, żeby później nie zapomnieć, bo zawsze wieczorem sprawdzam jeszcze te listy na pewno, czy coś zrobiłem, ale jak coś mi zostało, to zawsze się wieczorem denerwuję i mi się śpieszy wtedy do snu. I strasznie nie lubię tego robić wieczorem, więc wolę to zrobić teraz na odcinku. Od razu też kliknijmy sobie maksa tutaj, niech nam tutaj leci siedzisko na lepszym poziomie. Tu sobie machniemy od razu na trzy tysiące. Tutaj też sobie pomachamy, żeby tutaj nam lepiej szło. Ciekawe, czy już toaletę za pierwszym razem na dwa i pół tysiąca klikniemy. Niestety nie. Chyba musimy mieć tutaj powyżej tych stu do duodecylionów, żeby nam toaletka od razu na dwa tysiące pięćset wskakiwała. Ale i tak już jest coraz, coraz to lepiej. Te resety areny pomagają na pewno, zwłaszcza że resetuję to tylko na odcinkach, więc widzicie mniej więcej, jak tutaj te mm, runy nam się zbierają w tym momencie. No nie jest to szybkość światła, <laughs> jak to mówią, ale ważne, że się zbiera, że idziemy do przodu. Kiedyś tam te lepsze runy będziemy mieć. Zastanawiam się, kiedy, czy dotrwamy do tego momentu, ale nikt nie mówi, że będzie łatwo na tej postaci. Nikt nie mówił, że będziemy tutaj mieć od razu jakieś platyny czy coś, że tą arenę będziemy tutaj klikać nie wiadomo jak mocno. Ta postać jest naprawdę no, ciężka pod tym względem, że nie możemy sobie tutaj naprawdę pozwolić na wydawanie mega dużej ilości grzybów. Po prostu gramy sobie na spokojnie i liczymy, że to nam przyniesie jakieś korzyści. Dostaliśmy jakieś buty, więc na pewno je sprzedamy do wiedźmy. Dostaliśmy też jeszcze jakieś dwa złomy, które mam nadzieję rozmontujemy. No to jest na pewno do rozmontowania, chociaż stop, stop, stop. Ile tu złota? dwadzieścia. To jeszcze nie, nie interesuje nas, więc idziemy dalej. trzy miliony kociołek i to też jest rozmontowanie, więc tak naprawdę praktycznie rozmontowaliśmy wszystko, co chcieliśmy.
Mamy sto dziewięćdziesiąt tysięcy milionów, więc dziewiętnaście z ręki lecimy. Wydajemy. Jak tu stoimy? Dzisiaj jeszcze nie odbierzemy przygodomatu. Tak mi się wydaje, że odbierzemy go na, w następnym odcinku raz. Za jeden dzień będziemy mieć władcę trzynastkę. Za dwanaście dni będziemy mieć Akademię dziewiętnaście i polecimy od razu dwudziestką, a potem już kopalnia klejnotów. Skarbiec piętnasty zrobiony. Zrobiliśmy też osiągnięcie muła, więc jest spoko. To mnie bardzo cieszy. Także tu mamy praktycznie wszystko ogarnięte. Idziemy zobaczyć portal yy, gildii. dwadzieścia trzy procent. Wczoraj ładny damage siadł, bo chyba około pięćdziesięciu milionów, a ciekawe jak dzisiaj. No dzisiaj tylko sześć. Yy, więc dzisiaj się nie popisałem, no ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Najważniejsze, żeby pokonać jak najszybciej tutaj ten portal solo pięć siedem, trzydzieści procent. Yy, to jest mag, więc tutaj potrzebujemy krytyków niestety. A tych krytyków, jak widać, nie, nie dostajemy zbyt dużo, chociaż, chociaż gdyby jeszcze tutaj dwa krytyki. Ajajaj, no było blisko. Było blisko, żeby go dzisiaj już pokonać z trzydziestu procent na pięć, dwadzieścia pięć procent, jutro piętnaście procent. Gdyby jutro siadł taki dzień jak dzisiaj, to jutro będziemy mieć go pokonanego, więc to by było fajnie i zostałyby nam tylko trzy portale solo do końca. E, więc dobra, to mamy dzisiaj potka na Intę, jutro pięć cytrynek, więc to też jest fantastyczne. No i spoko, no i spoko, oby tak dalej. Wszystko mamy tak naprawdę ogarnięte, oprócz e, rzucenia kośćmi, więc zobaczmy, czy coś tutaj ciekawego nam wypadnie. Może jakieś dusze? Dobrze, sześćdziesiąt tysięcy. Zobaczmy tutaj nic ciekawego. pięć klepsydr czy więcej? Niestety tylko pięć. Złoto dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy? Nie, milion dwieście. Bardzo ładnie. A pójdziemy w klepsydry. Tutaj może, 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 może dusze. Jeszcze tych dusz możemy sobie tutaj wziąć. No drewna nie wezmę, bo mamy i tak przepełniony magazyn. E, tutaj może te duszki jeszcze. Łakomczuszki. No i złoto na koniec. Może też znowu jakaś czwóreczka. Niestety nie. Ale i tak sympatycznie. E, pod koniec eventu dofarmiłem sobie dwa tysiące ruchomych piasków e, i troszkę uzupełniłem tutaj nasze stany podkowe, więc ja jestem dosyć zadowolony. Mogło być zdecydowanie lepiej, ale na jakiś czas nam wystarczy. Więc to jest ok. Także czekam na kolejny event z klepsydrami, żeby tutaj znów troszkę tych klepsydr sobie podkupić, no i tych potek również. Więc możemy sobie jeszcze tutaj kliknąć setkami, żeby nie zapomnieć później. Dobra, może być. Możemy sobie zaatakować kogoś. No jest paladyn, ale jest dość ciężki, ale chyba i tak jest najłatwiejszy z tych wszystkich trzech. No i spoko, mamy jednego paladyna już załatwionego. Jeszcze tylko dwóch. Więc to jest ok. No i jak my stoimy dalej z tymi rzeczami. Także koło zakręcone. W sali chwały, w sali chwały trzysta siódme miejsce. W pupilach sto pięćdziesiąte trzecie, no bez rewelacji bym powiedział. W podziemiach miejsce dziesiąte. Więc tu jest jakoś w miarę przyzwoicie. No i dobra, lochów nie klikamy. Chociaż mamy czterysta siedemdziesiąte tornado, mamy już tornadko poniżej naszego poziomu, więc możemy sobie kliknąć. O, szkoda, że bez, kurde, dziury. Szkoda, że bez dziury. Tutaj mogę sobie klikać tak naprawdę, dopóki nie mam swojego poziomu, bo chciałbym zostawić po prostu pięćset tornad na później. Więc jeszcze tutaj może sobie kliknę później. Szkoda, że ta brońka nie ma dziurki, bo byłaby naprawdę fantastyczna. Ajajaj, plus sto dwanaście statystyki, plus czterdzieści cztery średnie. Runa lepsza. No, tylko jednej broni runa lepsza, bo tutaj dwadzieścia trzy mam od zimna na tej pięciostatowej. Ale no naprawdę fajna brońka. Niestety bezużyteczna. Także nie spodziewałem się, że z tornada dostaniemy taką brońkę, ale miło, miło, że gra o nas pomyślała, więc tutaj chyba wszystko mamy ogarnięte. Jutro dostaniemy kolejne tutaj cytryny. Jeśli chodzi o śliwki, to mamy sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt osiem Posejdonga, to jeszcze trzydzieści dwie śliwki i można działać z Posejdongiem. Chociaż może jak przyjdzie event, to będziemy karmić oba naraz. Zobaczymy. Jest dużo śliwek, więc będzie czas na zastanowienie. A takim sposobem spróbujmy po prostu wygrać jakąś walkę, więc puśćmy mm, światło dziewiętnaście pupili na dziewiętnaście i wygrana dziesięć pozycji do przodu. Gilmak no, będzie ciężkim przeciwnikiem, więc pewnie puścimy mrok, żeby spróbować wygrać, ale przynajmniej jedna walka pupili wygrana na mrok, więc jest dobrze. Także w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawicie łapkę w górę, komentarz i subika. No i trzymajcie się cieplutko. Na razie.